No ja też zacząłem. Dobra.
No to miło. No to gramy.
No witamy, ja jestem Janek 1140. Jem orzeszki.
No i ja kulturalnie.
Testujemy nagrywanie, znaczy ja testuję, nie wiem jak ty. W 60 FPS-ach.
To...
To jest jakaś nie wiadomo jaka gra.
Nie, nie, ja nie.
Nazwy nie przeczytam. Hearthstone czy coś koło tego.
No nie coś koło tego.
I dzisiaj odcinek na luzie.
<laughs>
Orzeszki włoskie.
Prosisz się o lanie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
A przynajmniej ja zaczynam, lubię zaczynać.
O. Ciekawe jak wyjdzie z tych 50 FPS-ów. A jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. <laughs>
No co za frajer.
O ty! <laughs> A jeszcze to mogę dać.
<laughs> Ogień. Nie lubię tej karty.
<laughs>
Po prostu.
O ty!
Niech mi wreszcie wypadnie. W ogóle stary, mam bułkę z masłem z orzechowym i mi to nie smakuje. Takie wiesz, jeszcze z kawałkami orzechów i mi to nie smakuje za cholerę.
Dobra. To ciekawe kto wygra. Ty tam nie pisz, tylko tu graj, a nie piszesz.
A gram, gram! Twojego.
O ty. Zrobiłeś mojego najlepszego tego.
<laughs> Przegram to. <laughs> Mam tymbark, jabłko, gruszka, powiem ci.
Też tak czuję. Lokowanie produktu.
A tam.
Mam dylemat. A niech będzie to.
Nie lubię tej karty.
Ja lubię. <laughs> Bo daje więcej stworków.
No. Ile?
Ale ci jebłem, nie?
7? Czemu masz tak dużo?
Bo jestem zajebisty. Nie no.
O ty.
Bo mam dużo po prostu, no.
Czego chcieć?
Nie zadzieraj z Moryjem.
Naprawdę. Naprawdę? Proszę, Blizzard. On jest za 6.
Gotowe.
Lub. No naprawdę, no jeszcze nie Blizzard. Shit.
No chyba cię popuczyło. <laughs> Nie możesz mieć 3 kart takich samych. Więc koniec tego dobrego.
Chyba się popuczyło. <laughs>
A nie?
No, może trochę.
Schowaj się za mnie.
Aś! Fuck.
Czas zabijać.
Mały rewanżyk.
Zamroczy cię mrok.
O, jest troszkę różnica, 11, 21. O, zaraz się zmniejszy. O, ty. Już nie mam nikogo.
Ja.
Gotowe.
O. Kurde.
Mógł być jeszcze jeden Blizzard.
No. Orzech. Naprawdę. No.
Mój pies chce wóz, poczekaj. O kurwa, coś, o jest. Czekaj.
Wsi stal, świnio!
Szlak by cię trafił. Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, nie! Nie, nie mów, że ma... Nie! Nie! Zaraz.
A to się wyświetla godzina.
Zaraz. Poczekaj. Zaraz, zaraz.
Każda minuta zajmuje... Nie, każde 3 minuty.
Owieczkę?
Ej!
O ty.
Spokojnie, teraz tylko modlisz się, żebyś... Nie. Nie. Nie!
Gotów do akcji!
<laughs>
Gotów do akcji!
O, żeś zaszalał.
Troszeczkę.
Dobra.
Gotowe.
Proszę, proszę, piroszlak. Piroszlak!
Mogłem tego nie używać.
Fuck! Sorry. Teraz to <laughs> się nie podziało tak.
Nie wiem, czy ja mam wszystko.
Moja świecunia, moja!
Okej. Jeszcze się trzymam przy życiu, ale teraz to zniszczę, prawda?
No chyba cię. Nie.
Nie masz serio kart? Żeby je zniszczyć? Nie. Aha, nie ma frajer.
<laughs> Widzę.
Piroszlak. Shit! Fuck!
O ty.
Dobra, okej, jeszcze się trzymam. Jeszcze jest dobrze, bo teraz... Nie, muszę się napić. No to szmato mała.
<laughs>
Pusta. Nie. Nie. Nie! Co się stało?
Gotowe.
Nie o to mi chodziło za bardzo, ale niech będzie.
A, piro, piro! No nie, no nie, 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 nie! Fuck, nie! A, fuck!
Kiedyś będę taka jak ty.
Przegrałem.
To tylko ja i pan Konrad.
Dobra. Jeszcze żyję.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
A, mogę sobie...
To nie jest prawidłowy cel.
A co on robi? Aha, już wiem. <laughs>
Okej. Okay. Piro, piro, proszę, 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 proszę!
Już doszła ci dawno karta.
A, jest, tak!
Gotów do jazdy.
Jest!
O skurwys. No chyba cię. To się wytnie.
O!
Poczekaj, sekundę.
Co teraz?
Tylko muszę jedną kartę włożyć do talii. Sorry. Jeszcze raz będę grał magiem. To po prostu mam jedną złotą i muszę je podstawić, bo wolę mieć złote karty. Gdzie ona jest?
Bo ja nie wiem, ile już nagrywamy. A, po dźwięku. 10 minut.
Co się stało? Nieważne.
To dobra, może ja sobie też dam coś tani.
To jest
O co to daje? Co to daje?
Bo on ma tutaj, jest takie, o właśnie to. To jest za 100. <clears throat> I to jest zajebista karta.
Wszystkie.
No tylko to są epickie karty, to jest cholera droga.
No.
Ona mi w zasadzie nie jest potrzebna. A kto bym mógł wziąć?
Gotowe.
<clears throat> Chociaż...
No, grasz czy nie? Bo czas leci. Bo cięcie zrobię.
No, gram. <clears throat>
Chrupie orzeszki.
Nie, dobra, dobra.
Picło ci się. Tyle mogę powiedzieć.
On ci coś naleci. Złamałem sobie mikrofon.
Śrubokrętem cię zbiczuję.
Co zrobisz?
Zbiczuję cię śrubokrętem. Jaina kontra.
A ty masz mój śrubokręt?
Prosisz się o lanie.
Też?
Moja magia rozerwie cię na
Nie, dzięki.
O, masz.
strzępy.
Dzięki.
O, zaczynam.
No to niedobrze.
Idealne karty na początek.
No, ja też mam bardzo idealne na początku. Chociaż.
Gotów do akcji!
Shit. No ale! Ale co? <clears throat> Jesteś szmatą.
Ciekawe, czy to będzie na YouTubie w 60 fps-ach. Nie, mało o tym słyszałem. Jak to pomyślę.
Do broni!
Tyle dużo nie myśl. On ci to źle robi. <laughs> O fuj. <clears throat> Fuj.
Nie mam picia. Mam pod łóżkiem. <laughs> Wydało się, że mam pod łóżkiem picie.
Kurde.
Do broni!
No patrz.
No nie mam za dużego wyjścia.
Same spele mam.
O ty. Jak ty sekret już dajesz, to już jest źle.
O ja.
Do broni!
No, wiedziałem. Czyli mogę cię biczować. No dobra. Musisz dawać te sekrety.
O!
Ja nie mam żadnych sekretów.
No widzisz.
No, bo ty grasz dłużej. O, ile w to grasz w ogóle?
A nie wiem nawet. Bez sensu zagrałem. Chociaż. Ile w to gram? Nie wiem. Znaczy... Długo mi to leżało na kompie, bo się wkurzyłem na to jakoś. Czy po prostu mi się to znudziło. Dzięki. Na to też liczyłem.
Spoczko.
No dobra, na razie nie jest źle. Jest bardzo źle.
Ale nie jest też i dobrze.
<gasps> No, od początku miałem to dostać. A nie teraz, dobra, ale spokojnie. Tego ci czas skosić, bo już mnie zaczął denerwować.
<laughs>
Trzeba zagrać sekret. Tak bym proponował. Jak na razie tylko dzielimy sekretami, trochę bida. Jak w lodówce u studenta, ale no... Nie jest...
O, dwie najlepsze karty już. Lepsze nie mogłem.
No dobra, zamknij dziób, dobra, nie obchodzą mnie twoje dobre karty.
Gotowe.
A mi to nie wypada. Naprawdę. Chociaż to jest spoko karta.
Moje oczy są otwarte.
Dobra.
O ty.
Zagram to. I zagram... Zagram to. Żeby było, że wreszcie jakieś obrażenia zadaję. <clears throat>
Dziękuję.
<laughs> Jak ty dodałeś?
Normalnie.
Bo ja nie wiem, jak oni mi ciągle coś tu mówią.
Prawym na bohatera.
A, to zaraz sprawdzę. Wycisz.
Kończ turę, bo i tak nic nie zrobisz. I tak przegrasz.
Dziękuję.
No, nie musisz się.
<laughs>
Gotowe.
I co, myślisz, że sobie skopiujesz moją... <gasps> To jest zły pomysł.
Oj.
<laughs> Bardzo zły. Bo jeżeli zagram to...
A, kaktus.
Idzie moją taktyką. A, idź z tymi sekretami.
<laughs>
Bez sekretów by się normalnie obejść nie umiał.
No tak trochę, co? Nie. Dobrze. Dobrze, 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 dobre trafienia.
Ile tych sekretów masz już? Dwa?
Mhm. Ała, dzięki.
Gotowe.
Dzięki wielkie. Mi jakoś te karty nie chcą wypadać, nie wiem czemu.
Moja świecunia, moja!
Oj.
<laughs> No chyba. Jak ty to masz cztery? Picło ci się. <laughs>
Nie? Nie wiem co.
Orzechy mi się skończyły. Orzechy poprawiają myślenie.
Ha, tobie nic nie pomoże. <coughs> O cholera.
Dingo!
Jest!
Dingo!
Wreszcie to zadziałało tak jak powinno, a nie, że mi się przyzywa jakieś gówno. O.
<laughs>
Dzięki, dzięki, naprawdę dzięki.
A, dajmy to.
<clears throat>
Gotowe.
Dobra, spokojnie, spoko.
O, <laughs> e-mail mi przyszedł. A co dokładnie?
Dobra, tego się trzeba pozbyć.
Nic, Twitter.
Tego się też trzeba pozbyć, mnie to denerwuje. I gramy.
O, dzięki, że <laughs> przypomniałeś. To mnie denerwuje. No niech będzie. O.
Powiedziałbym ci coś, ale nie powiem.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Ale że ja zawsze tak myślę, kurde.
Gotowe.
Zawsze dam
<clears throat> Nie oszukujmy się, ty nie myślisz. Dobra.
Gotów do jazdy.
<laughs> szarżą na mnie.
O shit, źle to zagrałem. Fatalnie to zagrałem, chociaż mogę to naprawić. I sieknę ci tego. I gramy.
A niech będzie.
Zaraz, poczekaj, czy ja mam...
A bo tu ci się dwie karty świecą.
Aha, co?
A nie, dobra, cofam. <laughs>
O, uwaga! Uwaga! Op!
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
O ty.
Dobra, jestem.
<laughs> Nie zakrztuś się.
<laughs> Aż mi przykro. Nie, żartuję, stary. Co?
Gotowe.
Co?
<laughs> Jesteśmy na czysto. O ty. 10. Co za typ.
Wrota są otwarte.
Czego chcesz?
Gotowe.
Patrzcie, jeszcze nie znokautuję w tej turze. Zaraz! Mam jeszcze! Właśnie. Ej, stary, masz przesrane. <laughs> Albo nie masz. Szlak.
Kiedyś będę taka jak ty.
No nie sądzę, żebyś była jak ja.
Ja? Spoko.
Czas zabijać.
Grycie mnie znowu. Czujesz to, stary? Czujesz to, kurwa? Ja nie.
Jakby to tu zrobić?
Żegnaj.
Żegnaj. Aha.
Gotowe.
<clears throat>
No. Zapierdolę bułę.
Bida. Nie wiem, po co to dałem.
Genialne. Zajebiste to było.
<laughs> Myślałem, że bohaterowi wejdzie.
Naucz mnie tego, mistrzu.
Gotów do jazdy.
Szarżą. No i znowu coś ode mnie chce.
Czas zabijać.
O ty. Prawda?
Żegnaj.
Co?
Gotowe.
Nie wydrukowałem.
O, stary, przeginasz. O! Jesteś kurwa zjedzony.
No pewnie masz. No ja już wiem, co masz. Chryszcza. <laughs> O, wiedziałem.
Dobra, nie oszukujmy się, jestem lepszy.
No to co, jeszcze tura jedna?
Nie. <laughs> Muszę wydrukować coś.
Dobrze, kolego. Dobrze, kolego. Nic, ja poczekam.
Może zaraz.
Skończyłem nagrywanie.
Dobra. Więc ja się z wami żegnam, narka.
Idę do Vegasa.